Siemaneczko, z tym Bremi. Chciałem tylko wam powiedzieć, że poszukuję grafika, który zrobił miniaturkę do kilku serii i do kilku pojedynczych odcinków. W zamian tego spróbowałbym taką osobę wypromować poprzez link do jego kanału pod każdym opisem, dodałbym go do ulubianych i jeszcze bym na filmach wspominał o jego kanale. Również bym próbował przez Skype'a go wypromować. Wasz już jest na Skype'ie ponad 400, więc to jest spora ilość, więc na pewno on by jakoś coś by z tego też zyskał. Jeżeli jest znajdzie jakaś osoba, która jest chętna, czy no nie wiem, no po prostu chętna, to zapraszam do opisu, tam jest mój Skype, BremiQ235 i niech mi zaprosi, napisze, że chciałby zrobić mi grafiki czy coś. No mi wystarczyłoby zwykłe jakieś tło z napisem na przykład, jakaś tam seria, bez jakichś skinów, bez niczego. No chyba, że ktoś by chciał naprawdę, no to byłbym naprawdę wdzięczny. Siemano. No, siemanczko.
No siemano.
Poczekaj, bo mam buga i ciągle słyszę Skype, okej, dobra.
Okej. No, weź udostępnij. Nie wiem, no każdy pisze, że masz skrypty i tak wyszło, nie?
No dobra, spoko, spoko, nie ma problemu. Jestem w wersji... Aha, nie zdziw się, jak coś to jestem na wersji 1.8. No i co ty?
Można na ten serwer wejść na wersję 1.8?
No, chyba wyjdzie 1.8, nie? Tylko nie zdziw się, jakbyś widział jakieś dziwne rzeczy, coś. Jestem na wersji 1.8, więc mam coś rozkopać, pokazać, coś mi uderzyć.
Poczekaj sekundę.
Dobra, czekaj na chwilę. Na sekundę, okej? Ja tylko na chwilę idę siku. Mogę na chwilę? Poczekaj sekundę.
Co?
No dobra, już jestem, udostępniam się ekran już.
Mhm.
Dobra, okej.
Oj.
No i co, mam ci rozkopać jakieś bloki, coś mi uderzyć, coś.
No nie wiem, pokaż snopera.
No jasne, jasne. Mów. Mam zjechać na dół?
Snoper.
No jestem w superze, zobacz sobie, kolego.
Na sam dół. Kurwa, bo masz lagi, no.
A ciebie przepraszam bardzo za te lagi.
Mhm. To ma. Mm.
To jest taka paczka, taka serwerowa, taki serwer NSV.
Wiem, grałem tam.
No właśnie, i to jest... Dlaczego nie zdziw się, że są na przykład jakieś dziwne pliki czy coś, ale...
Ale tam nie ma paczki na to.
Nie ma, kolega mi to wysłał, ale to jest czyściutkie, wszystko możesz mnie sprawdzić, możesz mi chodzić, uderz mnie, nie wiem, mam coś rozkopać, bicie.
Wejdź w ten procentowy data procent.
Ale jest możliwość ten na komputerze?
Znaczy możliwe, że też...
Chyba nie rób sobie jaj, ej.
Znaczy mogę mieć na komputerze, ale możesz zobaczyć datę modyfikacji to... Aha.
Wejdź w
I kapitanie, kapitanie, kapitanie. Dobra.
Weź to powiem.
No już, już, już. Spokojnie, nie denerwuj się.
Nie denerwuję. Procent, Boże, co ja gadam. Minecraft, minecraft pierwszy.
Mhm.
Ja pitole, już tyle sprawdziłem, że mi się nie chce. Co to jest ten nul? Weź to.
To taki cheat, ale chyba cheat, ale zobacz datę modyfikacji. Nie wiem, co to jest w sumie, szczerze mówiąc. Nie wiem, co to jest. Ja szczerze mówiąc nie wiem, co to jest. Nurów. Nurów. Ja cię błagam, no ja nic nie mam.
Wejdź w wersję. Miałeś aktualizowany parę minut temu. O mój Boże! Co tu jest? Dobra, masz te skrypciory czy nie? Przyznałeś.
Teraz nagram? Czy teraz?
Ej, ale ja widzę... Nie, to jest, stój, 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 stój. Wejdź tam, wejdź tam. Patrz, teraz ci powiem, gdzie widzę skrypta, ok?
Okej.
Tylko ci powiem, gdzie teraz widzę skrypta.
Ale mogę coś powiedzieć?
Ale poczekaj.
Dobra, nie.
1.8 kreska Optifine HD U33 to jest skrypt. I teraz...
Czekaj, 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 gdzie, które?
Ostatni.
To?
Mhm.
Możliwe.
<laughs>
Poczekaj, ale chodzi o to, że jak teraz jestem czysty teraz w Minecrafcie, to czy grozi mi ban? Jak jestem czysty. Jestem czysty chłopak, możesz sprawdzić. Możemy policzyć kratki, no wszystko, no co chcesz. Ja jestem teraz czysty chłopak. Może...
Teraz jeszcze raz wejdź w tego foldera.
Przepraszam. Ale zobacz, patrz, mogę ci...
I patrz, poczekaj, poczekaj, patrz.
Panie kapitanie, mogę coś powiedzieć?
1.8 podłoga NSSV.
Blazu, blazu, blazu.
Data modyfikacji 21:26.
12, 12. To jest... To nie jest minuta, to nie jest godzina, 12.
26. Co mnie to obchodzi? A ja nie mówię o tym, ja mówię o trzecim wyżej.
A... O tym? No to jest tak, czyli ja na tym teraz...
Tak, tak, tak.
Nie,
No, data modyfikacji, wejdź mi w to.
ja jestem na...
No, no nie, wejdź w tamto.
Kropka, jestem na kropka, ja nie jestem na tym.
Chuj mnie to, wejdź w to.
Proszę, weszłem.
<laughs> 2014. Aha. Dobra, zmieniałeś datę, nie przyznawaj się.
Nie, nie da się zmienić daty.
Da się zmienić datę.
Ja się sobą... Ja ci mogę podać mojego PayPala, założę sobie o 50 zł, że się daty nie da zmienić. Jak mi pokażę, że się da datę modyfikacji zmienić, ale chodzi o to, że zmienić w tył, w tył. Czyli na przykład, że... Bo to działa na takiej zasadzie, że na przykład patrz, odpalę sobie bla bla bla, zmienię pliki, będzie 2013. Ale jak mi udowodni, że zmienić z 2013 na 2014, ci przeleję 50 zł albo PaySafeCarda ci kupię.
Bo zaprzeczasz czegoś, co jest niemożliwe. Znaczy, mówisz, że to jest możliwe. Nieważne, ale...
Może to jest możliwe, no ale ja akurat tego nie umiem zrobić, nie?
Ja jestem na wersji kropka. Jestem na tej wersji i tak na tym gram. Jest to czysta wersja i gram na tym i możesz mnie sprawdzić, sprawdzaj mnie.
Ale 1.8, podłoga NSSV miałeś parę minut temu
Nie, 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 nie.
zmienianą. Całe version masz zmieniane parę minut temu.
Kolego. Kolego.
Ja cię za to powinienem zbanować.
Ale poczekaj, mogę...
Chociaż, patrz, może nie znalazłem cheatów, ale miałeś miałeś po prostu miałeś modyfikację, czaisz parę minut temu.
Przepraszam.
Ja mam prawo cię za to zbanować, rozumiesz?
Ale mogę... Mogę ci wytłumaczyć coś?
No.
No, parę minut temu, ale jestem na tej wersji.
Ale zrozum, że mnie to nie interesuje. Weź cofnij. Wejdź na to,
Mogę, patrz, coś ci pokażę. Tego nie usunę, ponieważ na tym jestem. A to? A to idzie... Nara, papa, już tego nie ma.
cofnij.
Już czekaj, bo herbatę odłożę.
I patrz, kiedy to było? Parę minut, a nie, no bo to teraz, nie? Znaczy nie, czekaj.
No teraz, zobacz, bo teraz...
Coś mi się popieprzyło.
Nie, bo jeżeli coś usunę, wtedy się modyfikuje. Teraz usunąłem coś, widziałeś? Teraz usunąłem przez chwilę.
Tak, teraz usunąłeś, ale też usuwałeś 20 parę po.
Nie.
Tak. I teraz ja cię mogę za to zbanować, że ty cokolwiek tutaj zmieniałeś, rozumiesz to mnie?
Nie no. Ale jestem czysty, ale jestem na czystej wersji, no.
Gościu mówi, że go napierdolił z kraty, okej.
To policzmy kratki, chodź, chodź.
O, dobra, dobra, no.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, chodź.
Ale ja cię tu bić nie mogę, nie?
No to chodź, tepnij mnie na losowe. Nie będę.
Czysty BremiQ.
Nie.
No, chodź na co.
Bo co, bo puszysty jestem, to co? Czekam.
No nie, idę ci teraz sprawdzić kratek. No, tepa, czekaj, tepnę ci. Boże, się ujebałem.
Boże, Boże, bo jestem puszysty, to od razu gorszy. Jeszcze muszę to wspominać.
Kurde bele.
Dyskryminacja jest na tym serwerze. Ty, bo jakiś typek, o Boże, ale dobra.
Ale twój kolega chyba bana dostał, nie?
Oskarko? Nie, czysty był.
Nie, lepiej coś tam.
Nie, ja tylko...
Nie! A, Oskarko, no, znaczy, on i tak miał speed Maja, więc tutaj nic nie zmieniajmy, widziałem jak kopał i ty chyba masz to samo, więc nie.
Mój... Nie miał! Ale nie dostał bana, nie dostał bana.
Nie dostał, ja go sprawdzałem. Nie zna...
No, panie, patrz!
Czekaj.
Tepnąłeś się do mnie? Patrz, patrz jaka kopię.
Nie, ciebie tepnąłem.
Normalnie kopię. Zobacz, daj mi...
Ja nie mówię o twoim kopaniu, chodź tu. Ustaw się tu.
Policzymy, raz, zróbmy takie coś. O, raz, dwa...
Chodź tu, chodź tu.
Tak, kapitan, przepraszam bardzo.
No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, bij mnie. Czekaj, czekaj, mam wodę.
Włączę, dobra. Widzisz, nacelowuję na środek ciebie, na środku ciebie.
Dobra.
Na one clicku.
Chuj. Dawaj mi tu swojego...
Dobra, masz knoka, masz knoka, masz knockbacka. Nie, tylko mi...
Ale ty masz coś, bo wy to umiecie usuwać.
Masz, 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 masz.
I zaraz baniora wyrwiesz.
No nie masz, nie masz, nie masz zwiększonego. Pewnie hitboxa też nie masz. Weź, chodź tutaj. No i bij mnie tak równiutko obok.
Gdzie ty jesteś? Aha. A to F3 i B wystarczy, patrz.
Równiutko obok mnie. No walić to, czy F3 plus B pokaż.
Nie, bo to jest, patrz.
Podejdź bliżej. A weź F3 plus B. <laughs>
Czyste. No to jest czyste, to jest normalne, ja ci mogę na każdej wersji to pokazać.
No weź obok, weź obok, no weź obok walnij. No nic tutaj nie masz. Ale ty miałeś parę minut temu aktualizowaną. I ja teraz cię mogę za to zbanować. Rozumiesz? Za to, że miałeś coś zmodyfikowanego. Nieważne co to było, czy nawet tego nie znalazłem, ale miałeś, czaisz?
No to fajny taki ser. No słuchaj, no było ci taki, bo ja widziałem, nie?
A.
No bo wy ustawiliście sobie domenę takiego pewnego serwera, Dragon, nie?
Aha.
No ja sobie dzisiaj wbiłem na Dragona. No i tak sobie chciałem pograć na nim, ale zobaczyłem, że jest tyle graczy, znaczy, że nie wbiję. Nagle wbiłem, bo kolega podał mi to Dragon.pl. No i tak wbiliśmy, patrzymy, no jest ponad 100 graczy, takie. No w sumie dobra, gramy tutaj. Ktoś tam jeszcze wbił, założyliśmy za gildię teraz. I kurczę, no taki fajny serwerek i teraz mamy z niego pójść.
Ty tutaj się z nie?
Ale naprawdę bardzo fajny serwerek, no kurczę, no.
Kurczę, no.
Fajnie dropi wszystko. Itemki na gildię właśnie takie idealnie, takie fajne, no.
Dobra, ja cię nie zbanuję za to, że spoko się z tobą gada, ale jak ten...
Dzięki ziomek, jesteś naprawdę ziomek, nie?
Ale ja ci powiem tak, jeżeli ja coś gównianego zobaczę, byle co zrozum to byle co.
Będzie za mną latał?
No, ty nie wiesz, kiedy ja będę z tobą latał. Byle co znajdę, byle co, ja tylko zobaczę, że bijesz chociaż 5 kratek lub 4,5 kratki, to od razu dostajesz perła bez sprawdzania.
A co ma z matematyki? Bo wiesz, bo czasem zdarzają się osoby, które niezbyt tak. <laughs>
No to zależy, ty wiesz, czasem są bugi, nie? I bije z tych 4,5, ale jak już z 5 powiesz mi, to się wszystko wyświetla. Ja mam, człowieku, cały czat zawalony od graczy, że ten ma anty jakiegoś cheata, znaczy drugi ma, nie wiem.
Wiesz, jestem helperem na highplayu, więc wiem o czym mówisz.
No dokładnie, ja w ogóle czatu nie widzę, bo mi się spami, nie, że ten kurwa, nie wiem, speedmine, takie rzeczy, nie?
No ja wiem o co ci... Wiem o co... Dobra, to możesz dać mi czystego i mogę włączyć zmienię?
Znaczy już jesteś czysty, nie? Ja się teraz mogę po prostu tak zostawić.
Mogę... Aha, dobra.
To po prostu uważaj, nie?
Dobra, będę na ciebie uważał, choć... Czekaj, klocek. Dobra, ja tobie dziękuję.
Jak coś gram na Mulczaku, lepiej żebyśmy się nie spotkali, bo kurwa.
A jakim nikiem? Pod jakim nikiem?
Gildia Ruda.
Gildia.
Nie wiem, nie powiem ci niku, ale Gildia Ruda. No, lepiej na mnie nie wpadnij i powodzenia.
Dobra, dzięki, nara.
Czystego mi dał! Leci.
Klaudia, odejdź stąd, bo... No nie, to jest mój kill w dupie.
Dobra. Dobra. Czemu? Aha. Ej, słuchajcie!
No ja to oddałem do nóżek.
Słuchajcie!
No, no dobra, mów.
On powie... Ja... Co za debil, on mi nic nie sprawdził, nic. Patrzcie, wiecie jak